Dzień dobry, kochani. Zobaczcie. Coś nowego. Narzędzie, które postanowiłam wykorzystać. Przyszło. Paczuszka. Teraz już poznajecie. Dan, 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 dan. Okularki do V R-u. Do wirtualnej rzeczywistości. No i pierwsza grupka kursiku V R. Ogólnie każdy mógł przyjść, każdy mógł spróbować w rzeczywistości zastosować narzędzia. Bo widzicie, V R jest tak realny, że wyrzut chemiczny jest bardzo mocny i bardzo trudno jest, pomimo tego, że wiesz, że jesteś w kuchni, w pokoju, przejąć kontrolę nad tymi chemicznymi związkami. Postanowiłam w związku z tym wykorzystać go i robić właśnie takie kursy dodatkowe i też spotkania indywidualne, żeby na bieżąco użyć narzędzi i na bieżąco zmienić chemiczny skład naszego ciała. W pozycji siedzącej to wygląda bardzo śmiesznie. Jak macie już okulary na nosie, jest to już dużo trudniejsze. Macie przykład Kasi, która stoi w kuchni,
Super.
To, a to twoja ręka?
a całe ciało jej mówi, że idzie po desce na wieżowcu.
Yy, nie.
Ja mam wszystko pod światło.
O Boże, ty się płakać! Nie płacz, bo mi zamoczysz okulary. To wracaj.
Nie, nie, dobra.
To wracaj, żadne płakać. Po prostu spokojnie.
Zobaczcie, jak to jest trudne.
Dorotka, a czy jest to możliwe, że ja spadnę?
Oczywiście, możesz skoczyć i się zabić.
Nie, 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 nie.
Ale to będzie w kolejnym etapie. Wiecie, że to was czeka. Trzeba się zabić.
Chyba żartujesz.
No nie.
To tu. No i super, Kasia, na tyle, na ile dasz radę, po prostu działasz. A na, na ile nie, to wracamy.
Dobra, właśnie z tamtej strony są.
Tak wyglądają początki.
Dobra, jestem w kuchni, kurwa, jestem w kuchni.
Wszystkie systemy Wam mówią zupełnie co innego.
To nie jest w ogóle zabawne.
Ona sama się śmieje z tego. Ona sama się z tego śmieje. Jestem w kuchni.
Na telefonie widzicie podgląd, ale on nie oddaje tego, co jest, co się dzieje z ciałem.
Skąd wiesz, ile iść?
Co?
Skąd wiesz, ile iść?
To już jest kolejny dzień, kiedy dodatkowe atrakcje pod tytułem wiatr, ptaki będą grały rolę. Ustawiam tutaj klatkę po to, żeby uczestnicy mogli właśnie na zewnątrz wziąć udział w tym doświadczeniu. No jest to zupełnie coś nowego i zachęcam Was do kontaktu, do indywidualnych spotkań. Będę oczywiście robiła kursy. Na Facebooku zapewne będę to ogłaszać. To jest zupełnie inna zabawa. Tutaj już mamy wszystkich po, po doświadczeniach. Jak to mówią, teoretycznie zatańczy się każdy taniec, w praktyce jest już inaczej. I pomimo, że to tylko zabawa, chemia idzie pełną parą i naprawdę dla całego ciała jest to całkiem realne, więc zachęcam, zapraszam. Kontaktujcie się ze mną. Buziory. Pa, pa.